Masz te dwie, a czy ja już mam wędlinę, to mam dosyć, no.
Aha.
<laughs> Jadzia będzie dostała dwie paczki parówek, no.
Ale ty
No ile tam było? 2 kilo prawie parówek będziesz miała, no.
700 coś tam.
No to tym kilo 400 wyjdzie, no.
Już
Tasiorowi zrobisz na ten, no, na kolację, no.
kaszankę ma.
No ale to nie musi ciągle kaszanki jeść, nie? To ile tej kaszanki będzie jadł, no?
3 dni ją jadł. Jeden kawałek taki.
Tak? To ile tej kaszanki miałeś? Ze 2 kilo?
Taki kawałek zjadł 3 dni, a dwa kawałki schowałam do lodówki.
Mhm.
I też z sokołów.
Tak? Dobra, no ale może mu się znudzi coś, nie?
No znudziła już mu się.
<laughs> No to teraz dostałeś parówki, to parówki zjesz, nie?
No.
Dasz mu dla odmiany coś, nie? Jak będzie chciał, nie? No na pewno będzie chciał, no parówek nie ruszy, nie? To są te wieprzowe, nie?
Tak.
Ze świnki, nie skórki, no. <laughs> To masz ze świnaczka, no.
Prosiaczka.
Aha. Wieprzowe, no to lepsze, no.
No mówię, ze prosiaczka. Co ja chciałam powiedzieć? No i widzisz, wyszło mi... A! Mówi na śniadanie tak. Makaron wrzuciłam wczoraj na patelkę. No i wczoraj rozrobiłam tą fasolę. Ugotowałam z bułką tartą. Mówi, to weź to wszystko, zmieszaj na patelkę i wrzuć 2 jajka, wbij 2 jajka i usmaż to. No tak zrobiłam. No ja spróbowałam ze 2-3 razy i mi się odechciało. Ja już tego jeść nie będę. Jedz se sam.
I co, jadł?
Trochę zjadł, resztę zostawił.
<laughs>
A jutro w torebkę foliową gołębiom wyrzucę i chuj.
No tak.
Ja będę się przejmować nim. Ja to sobie ziemniaczki ugotowałam.
A on co, nie jadł ziemniaków?
Nie, bo tam to gówno ja.
Aha.
A dostałam od Darka 2 włoszczyzny. To jutro sobie krupniczku ugotuję.
Na czym, no?
Na skrzydełkach wczorajszych.
A, no.
Bo dzisiaj były udka, a jutro będą skrzydełka.
Mhm. Skrzydełka mówisz, no.
Jezu.
Jolka i skrzydełka. <laughs>
Będę latać.
Jadzia będzie latać? Ale z Stasiorem?
Tak. A sporo ci tych pączków zostało.
<laughs> No.
No zostawiłam mu kurczaka, bo gdzie będę to dźwigać.
Nie no, wiadomo, nie? O, nie, o.
Jak w domu masz, to za dużo nie możesz tego wziąć.
Nie, no ile tego zjesz, no.
O 4 rano wstałam. Już mówię, to już nie ma się co kłaść. To zrobiłam.